Siemano, z tej strony MinecraftWiQu i zapraszam was do pierwszego odcinka z Spleega, tak, Spleega. Mm, dobra, zmieniamy sobie. To jest serwer, pff, nie pamiętam już, a t-, podam wam w opisie jego I P. Jest on non-premium, ale też premium gracze wejdą, tak jak ja na przykład. Dobra, już odliczanie. Nie wiem, co to za woda wylana. Jak coś, to pojaw-, powinien się pojawić filmik, mm, o jakby, że, no będzie tam pisało, mm, w jakie dni będzie ten, będą jakie odcinki. No i dobra, jakaś nowa mapka. Nie wiem, czy będziecie słyszeć, słyszeć moją... A, łopata, dawaj, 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 gościa, dawaj. Kurde, dobra. Nie, mam, mam lepszą taktykę. Będziemy po prostu uciekać najpierw. Mm. Dobra, gościa tutaj załatwimy. A, dobra, dobra, dobra. Kurde. Aha, aha. Dobra, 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 dobra. Ra, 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 ra. O fuck, o fuck, o fuck, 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 off, fuck off. Jesteś. A dobra, nie cofniemy się. O fuck, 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 dobra. O no, co ja zrobiłem? Fuck, fuck. Dobra, jest. Jest, jest, jest. Ale mamy farta. Nie wiem, ale normalnie mamy takiego farta. Gościu się chyba na nas uwziął. Bo ciągle do nas strzela. O kurde, ale emocje. Jak na grzybobraniu. Dobra. On skubany se usiadł na tym. O fuck. Jak on tam wszedł? O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, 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 fuck. Dobra. Parkour, parkour, parkour. Parkour, dobra. Tynk, tynk, tynk. Tyn, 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 tyn. O fuck, fuck.
Okej. W tym odcinku <laughs> chyba bardzo dużo będzie słowa fuck. Dobra, następna osoba spadła. Ile jest? Dwie osoby, tak? Czy ja dobrze widzę? No what the fuck? Już nie mam szans z nim, no. Spadaj stąd. Pipko. Fuck, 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 przegraliśmy. Przegraliśmy, dobra. Nie wiem, gramy jeszcze jedną rundkę, zagramy sobie. Mm. O dobra, na tą arenkę jest dużo osób. Napiszę, nagrywam. Dobra. Znowu ta sama mapa, nie wiem dlaczego. Musimy opanować wejście tak jak tamten. Facet, facet. Dobra, biegniemy. Kurde, kurde, kurde. Ej, a na tym se stanę. A nie da się. O, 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 o. Du, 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 du. Ciekawy jestem bardzo, czy mi będziecie słychać mm, moją klawiaturę. Bo jest troszeczkę głośna, mi się tak wydaje. Co jest, Franek? Ups. Ups, ups. To jest właśnie taka trochę moja taktyka, żeby bardziej uciekać i potem walczyć. Dobra, dobra. Kurde! Dobra, nic, przegraliśmy. To chyba będzie w tamtą stronę. Jak zwykle pomyliłem. Nie wiem, zagramy się jeszcze. Dobra, to jeszcze czwartą arenę. Zagramy sobie o, ostatnią rundkę już. Potem zobaczymy. Mam nadzieję, że jakąś wygram. Bo na razie to cienko nam troszeczkę idzie. Dobra. Nowa arena. Uuu, jakaś duża. Mega jakaś. Ja. Co to jest? O, łopatę już dostałem. O, do... Kurde, kurde. Gościu spadł, dobra. Nie, nie spadł. Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck, fuck off. Kurde. O fuck, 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 fuck. Dobra, spadliśmy. Schodzę na ostatnią tą platformę. Tutaj gościa załatwimy już, już chwila, załatwimy go.
Dobra. Kurde, dobra, nie, nie, nie. Jak zwykle wszystko przegrywam. Dobra, nie ma żadnej areny takiej. No to nic. To będzie taki strasznie krótki odcinek ze Spleega. No i dzięki za uwagę. Yy, subujcie, lajkujcie, komentujcie. To byłem ja, czyli Wiku. No i nara. MinecraftWiQu.